Halo, ja dodzwoniłam się do hotelu.
Tak.
Proszę pani, ja bym chciała przyjechać do was.
Mhm. W jakim terminie?
15 maj.
A jaki pokój interesuje panią?
No taki, wie pani, przyzwoity, przyzwoity taki, żebym mogła odpocząć, usiąść, telewizorek, wie pani, ciepła woda, no i kibelek.
Hmm. A na jak długo?
Na 5 dni.
Za 190 zł pokój jednoosobowy.
Jaki to hotel jest, pani powie, ja sobie zapiszę.
Hotel Meduza.
Meduza. Dobrze, a proszę pani, mam takie pytanko do pani, 190 zł. To za cały tydzień ile wyjdzie?
Za 5 dni.
No,
Już pani mówię. 760 zł. Za 4 noclegi.
to tak powiem pani, że to tak niedużo chyba, co?
Zależy dla kogo.
No nie, dla mnie niedużo, no. Poczeka pani, od kiedy do kiedy ja mówiłam?
Od 15 maja.
Dobrze, poczeka pani chwilkę. Jasiu! Jasiu!
Daria Hej Meduska 6 złotych.
Zadzwonili do mnie. 15 maja mam operację i musisz dać 1000 złotych dla mnie na operację. No, 15 maja na 5 dni ja jadę do szpitala. No, w Koszalinie. Dobra, proszę pani, to niech pani zapisuje.
Na jakie nazwisko?
Bąk! A pani jak ma na nazwisko?
Katarzyna Rak.
Okej. Proszę pani, mój mąż chce z panią porozmawiać.
Proszę.
Jasiu, trzymaj.
Halo?
Halo?
Dzień dobry, a ta operacja to 15 maja, tak?
Ja nie wiem. To mnie się pan pyta?
No.
Jasia, o co tu chodzi? Proszę pani, dobra, ile tam wyjdzie pieniędzy za to wszystko?
Pani chciała zarezerwować pokój jednoosobowy. To jest 190 zł za dobę, czyli razem 760 zł.
760 zł. I w tym już jest operacja, tak?
Nie, proszę pana, pan się dodzwonił do hotelu, nie do ośrodka rehabilitacyjnego. Ani do szpitala.
Aha. To z kim ja rozmawiam?
Z recepcją hotelu Meduza.
No. Jasia, trzymaj. To do ciebie chyba.
Halo?
Halo, czy pani jest pewna, że pani chce dokonać tej rezerwacji?
No, tak. Dasz na pewno tego tysiaka? Dobrze, to niech pani zapisuje. I to jest, proszę pani, bo to jest bez żadnych tam przedpłat.
Właściwie teraz widzę, że nie ma pokoju jednoosobowego dostępnego. Czy dwuosobowy panią interesuje także? Za 230 zł za dobę?
Dwuosobowy, tak, powiem pani, że... No kurczę, no nie wiem, no. Ja tak nie za bardzo z tym śmierdzielem chcę jechać.
Ale może pani sama spać w tym pokoju.
A to po co ja mam płacić tyle?
Bo właśnie teraz widzę, że nie ma już jednoosobowego dostępnego. Widzę, że akurat wszystkie jedynki zostały zarezerwowane.
No nie wiem. A ma pani jakiegoś może tam, wie pani, faceta dla mnie?
No, niestety nie.
Nie ma. No dobra, pisz pani, chuj tam, pisz pani, 230 to ile wyjdzie?
920 zł.
To ile więcej, jaka różnica jest? Halo!
Jestem już.
Co pani robi?
160 zł różnicy.
No to nie wiem, no... A ja mam jakąś zniżkę, czy nie mam wtedy?
Nie, nie, nie ma pani. Znaczy jest to zniżkowa cena od pokoju dwuosobowego, ale nie tak tanio jak pokój jednoosobowy.
To niech pani mi da tak tanio.
Nie mogę.
Po znajomości, no co pani?
Ale ja pani nie znam.
No jak, no? Pani Kasia, tak?
Tak.
No to jak pani mnie nie zna?
Nie, ja pani nie znam.
No jak, no Jasia jestem.
Ale to mi nic nie mówi akurat.
No po znajomości pani da taniej.
Nie, nie mogę niestety.
Po znajomości, pani Kasiu.
Nie, niestety.
A dlaczego nie?
Bo nie jestem osobą decyzyjną. Jak pani ma ochotę na zniżkę, to proszę zadzwonić jutro przed południem.
Ale niech pani tam powie, że ja jestem ciocią.
No ale pani nie jest moją ciocią, od tego zacznijmy.
A oni tam kurwa, oni ni chuja nie będą sprawdzać.
Ja tak...
Niech pani tak powie, że ja ciocia i ja taniej.
Ale ja będę to wiedzieć, proszę pani, więc tego nie zrobię.
Ale co pani będzie wiedzieć?
Że pani nie jest moją ciocią.
To od dzisiaj może mi pani mówić ciociu.
Nie, dziękuję.
Ja pozwalam, normalnie proszę pani, proszę się nie stresować. Niech pani zapisze mnie po zniżkowej cenie, po znajomości.
Nie mogę tak zrobić.
Może pani wie o tym dobrze. Wpisuj pani, wpisuj.
Na pewno nie mogę pani dać zniżkowej ceny.
Może pani, wpisuj pani.
Nie, nie mogę pani dać zniżkowej ceny. Jeśli pani chciałaby zniżkową cenę, to proszę dzwonić jutro przed południem do działu marketingu.
Proszę pani, tu nie ma co gadać, nie ma co dzwonić. Niech pani mnie zapisze po zniżkowej cenie.
Nie, nie mogę tak zrobić, proszę pani.
Ale dlaczego nie?
Bo nie jestem osobą decyzyjną.
Ale ja jestem.
Ale niestety to na tym nie polega.
Proszę pani. Ja jestem Jasia Bąk. Pani to jest pani Kasia. No to chyba my się znamy. No to jak pani nie może mi dać, wie pani, chociaż troszkę tej zniżki? Na dwuosobowy pokój, no niech pani nie pieprzy, no.
Nie, niestety. Mogę pani go zaproponować za 230 zł za dobę i nic więcej.
Ale proszę pani, po znajomości.
Proszę pani, czy jest pani zdecydowana zrobić rezerwację za tą cenę, o której mówiłam, czy nie jest pani zdecydowana? Bo jeśli nie, to niestety nic nie mogę więcej zrobić.
Proszę pani, kochana. Pani Kasiu, my się znamy. My się bardzo dobrze znamy. I pani nie może mi troszkę załatwić taniej.
Nie mogę niestety.
No jak to jest, pani? Wpisuj pani tam po zniżkowej szybciutko.
Nie mogę.
Ale dobrze wiemy, że i tak pani zaraz to zrobi i tak. Nie ma co przedłużać, niech pani wpisuje.
Nie mogę, proszę pani. Myślę, że w tym momencie musimy zakończyć rozmowę, bo nie jestem pewna, czy pani faktycznie chciałaby dokonać tej rezerwacji. A jeśli tak, to proszę dzwonić jutro przed południem i kontaktować się z działem marketingu.
Proszę pani, pani za szybko mówi, ja nie, ja zrozumiałam tylko, że coś do marketingu.
Tak, proszę się jutro przed południem kontaktować z działem marketingu.
Ja muszę dzisiaj wszystko mieć zarezerwowane, bo ja już pociąg kupiłam.
Do 15 zdąży pani dojechać.
Proszę pani, ja już kupiłam bilety.
Nie zabraknie pokoju, jest dużo miejsc wolnych w tym terminie. Więc jutro przed południem na pewno będą.
Ale jednoosobowy ja chcę w takim razie.
Jednoosobowego nie ma już. Akurat te są pozajmowane, ale inne są wolne dwuosobowe.
To nie... Dobra, to wpisuj pani po znajomości.
Nie mogę pisać po znajomości, to jest moje ostatnie słowo i w tym momencie się z panią rozłączam, ponieważ nie jestem przekonana, czy pani na pewno chce zrobić tą rezerwację. Jeśli tak, to proszę jutro dzwonić i się dowiadywać o zniżce
Ja chcę, niech pani nie cuduje. Niech pani nie cuduje, niech pani nie przeciąga. Niech pani wpisuje mnie tam. Normalnie niech pani wpisze mnie za 180 zł.
za 230 i nie mniej.
Proszę pani, bo my na rynku to my nie jesteśmy. Tu nie ma co się targować.
Ale to pani się targuje.
108... Nie, 180 zł, proszę pani. Była taka mowa o 180, a pani nagle 230, bo co? Bo pani starą babę usłyszała.
Nie, 190 zł kosztuje pokój jednoosobowy, ale widzę, że w tym momencie nie jest dostępny.
No i bajera, no i bajera, no i niech pani zapisuje i koniec, kropka.
Mogę pani zrobić rezerwację, ale na pewno nie na 190 zł. Na jakie nazwisko zrobić rezerwację?
Bąk! Za 190, jo. To wyjdzie, proszę pani, ja pani nawet policzę ile, bo ja tu już się boję. To wyjdzie 760 zł.
Zrobiłam pani rezerwację na pokój dwuosobowy do pojedynczego wykorzystania za 230 zł i nic więcej nie mogę w tym momencie.
No już 800, kurwa, nie, 190.
Mówię za 230 zł.
190 była, nie, 190 była mowa.
190 za pokój jednoosobowy. Jednoosobowego nie ma jednak dostępnego w tym terminie, więc będzie dwuosobowy do pojedynczego wykorzystania za 230 zł. Więcej nie mogę dla pani zrobić.
No, za 500, za 500 od razu. Nie, 190.
Nie, nie mogę tak zrobić i muszę zakończyć rozmowę. Ta rezerwacja jest zrobiona dla pani. Jeśli chciałaby pani zniżkę, to proszę jutro przed południem się kontaktować.
Nie, to pani anuluj to. Pani to anuluj, bo ja ni chuja za 230. Pani to ja kurwa na Majorkę pojadę za tyle.
No i na pewno będzie pani tam miło. Do widzenia.
Proszę pani, 190 zł.
Nie, proszę pani, to moje ostatnie słowo. Do widzenia.